Co robi narcyz, kiedy ofiara przestaje reagować na jego zaczepki, prowokacje i próby wywołania kłótni? Uwaga! Jeśli nie odpisujesz, nie tłumaczysz się, nie reagujesz, stosujesz zasadę Grey Rock, ona powinna zadziałać, ale są sytuacje, w których może być to bardziej prowokujące. Ok? Więc wtedy zachodzą bardzo specyficzne, charakterystyczne, neurobiologiczne reakcje u narcyza. Gdy ofiara milczy, układ nagrody dopamina wpada w deficyt. Narcyz jest głodny. Co mówi polskie powiedzenie? Polak głodny to zły. Narcyz żyje w uzależnieniu od reakcji podziwu, oburzenia, lęku, uwagi. Wszystko jedno. Emocje. Emocje. Gdy ofiara przestaje reagować, jego układ dopaminowy, podobnie jak u uzależnionego od hazardu, wpada w głód emocjonalny. To wywołuje wewnętrzny niepokój, frustrację i napięcie, mówiłam już o tym. Wzrost poziomu kortyzolu i adrenaliny, brak odpowiedzi traktuje jako zagrożenie jego ego, aktywuje się oś HPA, czyli wzrasta kortyzol i pojawia się reakcja walki lub ucieczki. Ale narcyz nie ma z kim walczyć. Więc co się dzieje? Może wejść w fazę agresji lub sabotażu, albo w desperackie próby odzyskania wpływu. Ciało migdałowate, czyli emocje pierwotne, aktywują schemat upokorzenia. Dla narcyza brak reakcji to odrzucenie plus utrata dominacji, a to jest wstyd egocentryczny. Upokarzasz go w ten sposób. <clears throat> On ci już tego nie podaruje. Ciało migdałowate interpretuje to jako zagrożenie przetrwania tożsamości i może uruchomić ataki furii, pogardliwe komunikaty albo kampanie oczerniające. I teraz psychologicznie co robi narcyz, gdy przestajesz reagować? Jakie ma maski? Pierwsza maska to będzie maska ofiary. I co robi? Wysyła wiadomości typu tęsknię, nie mogę bez ciebie żyć. Dlaczego? Bo chce wzbudzić litość i empatię. Maska uwodziciela to drugi typ. Przypomina najlepsze chwile, flirtuje, przeprasza. Dlaczego? Liczy, że zmiękczysz swoje granice. I maska najgorsza, kata. Ja jej doświadczyłam. Grozi, poniża, oczernia, manipuluje dziećmi lub znajomymi. Dlaczego? Bo będzie próbował odzyskać kontrolę przez strach. Zemści się za utratę zasilania, rozpocznie tak zwaną kampanię oczerniającą, rozsyła fałszywe informacje, przedstawia się jako ofiara, może szukać nowej ofiary publicznie, by wzbudzić zazdrość, próbuje zniszczyć twoją reputację, znajomi, praca, rodzina, social media, może stosować silent treatment lub stonewalling.